Się ma z tej strony kapeć. W dzisiejszym odcinku odblokujemy sobie chromatycznego zademiarza, który będzie później legendarny, czyli to jest mowa o kordyliuszu, e, o tym właśnie i to I mamy go i wbijemy nim 15 rangę i Teraz go ulepszymy. Chwilkę nam to zajmie, ale to jest nieważne. Już na maksa go ulepszymy, teraz może jakiś gadżet kupimy próbujący grzyb. Czy może ponowne sadzenie? Kupujemy ponowne sadzenie e, i nim wbijamy rangę e, Tutaj gramy, przyspieszę Wam mocno bo gdybyście mieli oglądać wszystko w normalnym tempie, to by było Tutaj ktoś strzelił bramkę yy, Teraz gramy solo I już kupiliśmy ósmą rankę więc przechodzimy do głównego. Zrobiliśmy 101 pucharków i 390 tonów oraz 140 monet oraz 28 chromatycznych kredytów. Wypiszamy sobie 640 monet. Dziękuję za oglądanie i zapraszam jutro o godzinie 11.00.